Dobrze, czyli możemy już zacząć.
Tak.
Dzień dobry, witam Pana w naszym projekcie Symfonia Wspomnień. Chciałabym prosić o przedstawienie się na samym początku.
Nazywam się Zbigniew Pełczyński albo Zbigniew Andrzej Pełczyński, skrócone często do ZAP, ZAP. <laughs> To jest mój taki ulubiony pseudonim albo nickname, jak się mówi po polsku.
Aha.
W każdym razie <clears throat> urodziłem się w Grodzisku Mazowieckim 29.12.25. Mam więc 93,5 roku w tej chwili.
Piękny wiek.
<laughs>
Piękny wiek.
No i nie wiem, czy mam zacząć o takim konspektem całego mojego życia, a później...
Może ja na początek chciałabym się zapytać, o czym pan, może pamięta pan, czy miał pan takie marzenie, kim chciałby pan zostać?
Proszę bardzo.
Albo jakieś, czy pamięta pan o jakimś marzeniu z dzieciństwa? Z dzieciństwa, z wczesnego wieku, może z nastoletniego już?
Tak. Przyznam się, że nie. Ja pamiętam, że w parę miesiąc czy dwa przed wybuchem wojny spędzałem wakacje z moją mamą, chodziliśmy na spacer i matka, i wtedy miałem pierwszy rok szkoły średniej zaliczony, to było gimnazjum państwowe w Chojnicach na Pomorzu.
Mhm.
No i mama by pyta się tak, jak ni stąd, ni zowąd, a czy myślałeś, co będziesz studiował na uniwersytecie? Ja mówię, mamo, ja dopiero mam pierwszy rok gimnazjum, ja w ogóle nie myślę o tym. No jak to, ale na pewno pójdziesz na uniwersytet i musisz sobie wybrać. No i wtedy mówiliśmy o tym, być nauczycielem, być adwokatem, być lekarzem, nawet księdzem.
Mhm.
Kilka takich możliwości były rozważane i stopniowo wyeliminowane. No i oczywiście bycie nauczycielem było jedną z tych możliwości, jedną z tych opcji. Z drugiej strony nigdy nie myślałem o czym, że to będzie, że będę wykładowcą uniwersyteckim i że ten uniwersytet to będzie najstarszy <laughs> uniwersytet w Wielkiej Brytanii, w Anglii, Oxford University.
No właśnie. Tak.
Także, ale tutaj jest taka, mam pewną ciekawostkę o Oksfordzie. Jak się pierwszy raz dowiedziałem o tym, że Oxford istnieje,
Tak.
mama zabrała mnie do kina. Właśnie pamiętam, na wiosnę 1939 roku. W kinie był jakiś wspaniały amerykański film o kowbojach i Indianach. Natomiast było tak zwane newsy, po angielsku się mówi Pathé News, pamiętam. No i tam okazywali najnowsze wydarzenia z zeszłego tygodnia. I tym najważniejszym wydarzeniem były regaty na Tamizie między Oxfordem i Cambridge. I tu wtedy po raz pierwszy dowiedziałem się, że jest coś takiego jak Cambridge, jest takiego jak Oxford, że to są stare uniwersytety i że konkurują ze sobą właśnie na Tamizie wiosłują. I pamiętam, że zrobiło to na mnie kolosalne wrażenie, bo to zupełnie nie pasowało do mojego pojęcia, czym jest uniwersytet. I tak pamiętam doskonale wtedy, ach, gdyby się tam kiedyś znalazł <laughs> i może wiosłował.
Proszę bardzo. A ile pan miał wtedy lat? Tak mniej więcej?
Wtedy miałem jedną chwileczkę, to był rok 39, 14.
No, czyli jeszcze.
Niecałe 14 lata, 13,5.
No proszę.
Tak.
Los bywa przewrotny. <laughs> A proszę powiedzieć, a myślał pan o innych krajach, o tym, że kiedyś chciałby wyjechać do innego kraju?
Tak.
Czy było takie marzenie?
Ja bardzo wcześnie nauczyłem się czytać i pamiętam, że spędzając jakiś tam weekend u bardzo zamożnych rodziców, nie rodziców, przepraszam, bardzo zamożnych krewnych, którzy mieszkali w Warszawie. Później niestety obojga zginęli w obozach koncentracyjnych za swoją patriotyczną działalność.
Mhm.
No i on był dyrektorem banku PKO i pamiętam, że będąc u nich kiedyś, znalazłem całą masę albumów, gdzie, bo on był w Ameryce Południowej, w Brazylii i w Argentynie, gdzie zakładał takie polskie kasy opieki dla imigrantów polskich. Więc wtedy nasyciłem się tymi widokami Ameryki Południowej i to była pierwsza rzecz, która mi przyszła do głowy. A druga rzecz, ale były również książki. Zacząłem czytać książkę, taką pierwszą, że tak powiem, z brzegu, którą znalazłem. I to była taka powieść podróżnicza o Japonii.
Mhm.
I to przeczytałem i to mnie niesamowicie zafascynowało. Do tego stopnia, że nawet nauczyłem się paru słów japońskich. Do tej pory pamiętam tylko niech żyje Japonia, Bonsai Nippon.
No proszę. Czyli ciągnęło pana jednym słowem.
Tak, no nie, i cały czas mnie ciągnęło, cały czas mnie ciągnęło i tam się oczywiście w tej Japonii znalazłem się po wielu, wielu latów jako wykładowca uniwersytecki na zaproszenie jednego z japońskich uniwersytetów.
Ciekawiło.
Ale powiedziałem, że co mnie fascynowało To były obce kultury i obce języki od samego dzieciństwa. Grodzisk Mazowiecki, w którym mieszkałem przez pierwsze 10 lat, później niestety rozpadła się moja rodzina i później mieszkałem z mamą poza Warszawą, z ojcem w Warszawie i tak dalej, aż do powstania, czyli do 1949 roku.
Mhm.
I co mnie interesowało zawsze u urodzenia, to było właśnie obce kultury, obce języki. Pamiętam, że w Grodzisku, w którym mieszkało dużo Żydów, to znaczy byli tacy Żydzi zamożni, zintegrowani, którzy mieszkali z Polakami i było getto, gdzie 1/3 mieszkańców mieszkało, gdzie tam nigdy Polacy nie chodzili, bo to było bardzo dziwne i bardzo biedne i bardzo deprymujące. Ja pamiętam, że kiedyś wyszedłem na spacer jako małe dziecko, może 4 lata czy coś takiego, i zauważyłem, że ci żydowscy sąsiedzi obchodzili szabat przy otwartych oknach. Łamali się chlebem, pili wino, odmawiali modlitwy, prawda, po hebrajsku. I to mnie niesłychanie fascynowało. Pamiętam, potem chciałem namówić moją mamę, żeby mnie zaprowadziła do synagogi. Była piękna synagoga, tak jeszcze większa chyba od kościoła, bo jedna z pierwszych zbudowana w okolicy Warszawy. No i tego, ale mama nie zgodziła się, absolutnie powiedziała, że jako katolik nie wolno mi wchodzić do bóżnicy.
Aha.
<laughs> Ale można powiedzieć, że miałem wielkie, zawsze od dzieciństwa, miałem zawsze wielkie zainteresowanie ludźmi innej narodowości, innych kultów i tak dalej.
I wkładać jarmułkę.
Oczywiście w Polsce natykało się na ludzi z pochodzenia ormiańskiego, ukraińskiego, niemieckiego i białoruskiego i tak dalej, litewskiego. No oczywiście później znalazłem się na Pomorzu właśnie, gdzie było dużo mieszkańców pochodzenia niemieckiego. Nawet ta szkoła sióstr Elżbietanek była mieszana, bo tam była spora grupa takich dzieci zamożnych gospodarzy niemieckich w okolicy.
Ale to była, przepraszam, ale to była szkoła podstawowa, czy?
To była szkoła podstawowa, tak, to była szkoła podstawowa i tam byłem przez...
Mhm. I to była pana pierwsza szkoła?
Proszę?
To była pana pierwsza szkoła?
No nie, ja ze względu na ten rozpad rodziny, ja przenosiłem się z miejsca na miejsce i byłem w 6 szkołach podstawowych i 3 gimnazjach.
Ojej.
Więc
Jak pan to przeżył jako dziecko?
to nie było <laughs> najlepszy sposób przygotowania do kariery wykładowcy naukowego, prawda, w Oksfordzie, ale jakoś dałem sobie radę.
Ale a dla małego chłopca to nie było bardzo stresujące, takie przenoszenie się? Na pewno uczyło przystosowania się w pewien sposób.
Absolutnie, absolutnie. Ja zawsze mówię, że szczęśliwa rodzina jest szczęściem, ale nieszczęśliwa rodzina ma również zalety, dlatego że wytwarza jakąś siłę charakteru, konieczność adaptacji, konieczność przyzwyczajenia się do życia wśród obcych.
Mhm.
Ja miałem tą kolosalną zaletę, ponieważ spotkałem się, przyjechałem do Anglii z dużą ilością Polaków w moim wieku i później. I wielu z nich, pamiętam, zwłaszcza tych młodych, mieli wielkie trudności adaptacji. Ja nie miałem żadnych. Jestem wśród cudzoziemców, ale ja prawie całe życie obracałem się wśród obcych ludzi.
No właśnie.
Dam sobie radę, to mnie zupełnie nie stresowało.
No właśnie, a jak wyglądała wtedy Polska? Jak pana najwcześniejsze wspomnienia? Czy dzieci, bo ponieważ pierwsze lata życia spędził pan w Grodzisku.
Tak.
Ile lat pierwszych?
Jakieś 10 lat.
10 lat. Czy ma pan jakieś wspomnienia z tych pierwszych 10 lat?
Mam masę wspomnień, <laughs> które są zapisane.
<laughs> Bo nie wszyscy pamiętają, dlatego...
Ja pamiętam, jedno z moich pierwszych wspomnień to jest to, że ten zamach stanu generała Piłsudskiego.
Tak.
Wujek, jeden z moich wujków warszawskich, z którymi byliśmy w kontakcie, bo mieliśmy dużą część rodziny w Warszawie, także moja matka bardzo lubiła Warszawę i była bardzo, bardzo zbliżona do tych krewnych warszawskich. Często tam właśnie wyjeżdżaliśmy.
Z drugiej strony nie mieliście tak daleko.
No właśnie, kolejka była taka wspaniała kolejka, jak to się nazywało? Kolejka elektryczna, która kursowała właśnie między Warszawą między Warszawą i Grodziskiem.
Mhm.
No więc pamiętam, że wujek przywiózł mi album i to było rok czy dwa lata po zamachu stanu. Jeszcze nie potrafiłem chyba czytać. I on mi właśnie przeczytał ten album, wyjaśnił, prawda, co to był ten zamach stanu, kto był prezydent, kto był marszałek Piłsudski i tak dalej, i tak dalej. I to była moja pierwsza lekcja historii. To było też niesłychanie ciekawe.
Ile pan mógł mieć wtedy lat?
To było, zamach stanu był w maju 26 roku, to musiało być 27 albo 28.
Mhm.
Ale nigdy nie zapomnę tej rozmowy, prawda? I nawet pamiętam niektóre zdjęcia z tego albumu, takie słynne zdjęcie, gdzie marszałek Piłsudski i ówczesny prezydent, którego nazwisko zapomniałem w tej chwili, spotykają się na moście
Poniatowskiego, tak?
Poniatowskiego, tak? No i podają sobie rękę i decydują, że nie będzie, że się poddadzą, że nie będzie walk, że te walki, wojny cywilnej między tymi, czyli po prostu on abdykował, prezydent abdykował i oddał władzę Piłsudskiemu. Więc to były takie, to było jedno z najwcześniejszych spotkań.
A czy lubił pan te wyjazdy do Warszawy?
Kochałem.
Pamięta pan przedwojenną Warszawę?
Pamiętam bardzo dobrze. To jest właśnie bardzo ciekawe, bo Grodzisk to była dość małe miasto. Ja mówię, 1/3 część to była żydowska, nie bardzo zamożne, chociaż było trochę inteligencji, było trochę mieszczaństwa różnego rodzaju i tak dalej. Natomiast
Warszawa.
ale było to bardzo małym miasteczkiem. Ja żyłem właśnie Warszawą od samego, można powiedzieć, niemal od samego urodzenia, bo matka mnie tam zabierała właśnie albo do kina, albo do muzeów, albo na przyjęcia urodzin, na odwiedziny, jakieś święta rodzinne i tak dalej. Ta rodzina warszawska była bardzo duża, tam było myślę sobie około 6, około 10 osób. Także Warszawę znałem bardzo dobrze i tam się jeździło, prawda, jak mówię właśnie, żeby zapoznać się z tym wielkim światem, <laughs> kinem, teatrem, wystawą jakąś.
<laughs>
No i później pójść na dobre lody, czy do kawiarni na jakąś dobrą kawę z ciastem, czy coś takiego. Także Warszawę pamiętam świetnie, ale to było głównie te centrum Warszawy, bo oni tam mieszkali i tam były te ciekawe rzeczy.
Mhm.
No, nazywano Warszawę Paryżem Wschodu, prawda? Później dowiedziałem się, że również Bukareszt był nazywany <laughs> Paryżem Wschodu. Ale rzeczywiście te centrum miasta wyglądało bardzo imponująco.
Tak.
Później miałem wielki, wielki problem, kiedy wróciłem do Polski w 1956 roku, pod koniec 56 po raz pierwszy po opuszczeniu Polski i starałem się odnaleźć w tej Warszawie, która była tak zburzona, więc
Miejsca, które pan pamiętał, które...
niektóre rzeczy pamiętałem, były kościoły, do których chodziłem, i były ulice, które dobrze pamiętam, ale inne były zburzone, inne były całkowicie przebudowane w tym stylu, prawda, tak zwanym socjalistycznym.
Krajobraz był zupełnie inny. Socjalistycznym.
Właśnie pamiętam tę okolicę Placu Konstytucji, bo tam mieszkałem w okolicach, no i to było całkowicie nowe i zmienione.
Tak, to nie każdy może się poszczycić wspomnieniem Warszawy z tego najpiękniejszego okresu, prawda?
Tak. Tak.
Ale Warszawa wstała, jest dalej stolicą, rozwija się już w zupełnie innym kierunku już i w zupełnie innym stylu, aczkolwiek często wracamy do tych wspomnień, prawda?
Absolutnie. Absolutnie. No, notabene chciałbym dodać, że zmienił się również kolosalnie Grodzisk. To jest olbrzymie, olbrzymie prosperujące miasto, jedno z najbardziej prosperujących miast na Mazowszu. Mają genialnego burmistrza, który tam sprowadził masę zagranicznych firm i tak dalej. Także dla mnie pojechać do Grodziska i oglądać Grodzisk, to znowu jest całkowicie inne, nowe przeżycie.
Czy miał pan jakieś rodzeństwo?
Mam do tej pory, mam siostrę stryjeczną, Hania Pełczyńska się nazywała teraz Stefańska, która tam do tej biera, która była dwa tygodnie starsza ode mnie. Moi rodzice, jej ojciec był bratem mego ojca i obaj bracia zabrali ślub.
Wychowywaliście się razem?
Mam zresztą zdjęcia właśnie z tego ślubu. I obaj bracia zawarli ślub tego samego życia, tego samego dnia.
Dnia.
No i zabrali się do dzieła, że tak powiem, bardzo szybko, z tym, że wujek Franek pobił mojego ojca o 2 tygodnie.
No, czasem to też jeszcze, że tak powiem, pęd ku światu <laughs> czasem bierze górę.
Tak. Absolutnie.
Aczkolwiek wychowywaliście się razem?
Proszę?
Wychowywaliście się razem?
Tak, chodziliśmy razem do szkoły, do przedszkola nawet. Chodziliśmy razem do wspaniałego przedszkola pani Elwertowej, opartej na takiej, jak się nazywa, na tak zwanej metodzie freblowskiej, gdzie robiłem kolosalne postępy. Także byłem tam tylko, prawda, od 5 do 7 lat, kiedy poszedłem do pierwszej klasy szkoły powszechnej, właściwie zdałem tą jakąś arytmetykę do 100, tak, czytałem do książki, ale uczyłem się czytać, kiedy miałem 5, 6 lat.
Naprawdę? A to nie było wtedy powszechne.
Nie, absolutnie, ale to była właśnie, to była ta szkoła, która była genialnie prowadzona właśnie tą metodą, była połączeniem zabawy i tego, i